Witam. Ponownie spotykamy się na Dolnym Śląsku. Dzisiaj poruszymy bardzo gorący temat w ostatnim czasie, który będzie dotyczyć zabiegów fungicydowych. Robić czy nie robić opóźniony zabieg T1 w zbożach ozimych? Rozważając tę dyskusję i problemy, nie traćmy czasu. Chodźmy od razu na pole i zobaczymy, jak wygląda stan naszych plantacji. Jestem już po lustracji. Wykopałam z pola kilka roślin i już się dzielę z Państwem swoimi spostrzeżeniami. Lustrujemy te rośliny, tę pszenicę ozimą pod kątem dwóch rzeczy. Przede wszystkim pod kątem występujących chorób na niej oraz pod względem fazy rozwojowej tej pszenicy. Jeżeli chodzi o sprawę pierwszą, czyli choroby. Na tej pszenicy, jak dokładnie widać, jest problem z brunatną plamistością liści, septoriozą liści oraz na źdźbłach roślin można już spotkać mączniaka prawdziwego zbóż i traw. W związku z tym, że na tych roślinach już występują choroby, stąd decydując się na zabieg fungicydowy, powinniśmy wybierać takie fungicydy, które mają działanie systemiczne. Dlaczego akurat powinny działać w ten sposób? Ponieważ działanie systemiczne, inaczej mówiąc układowe, powoduje to, że fungicyd dany nie tylko zapobiega występowaniu tych chorób, ale także je wyniszcza, co konieczne jest w zwalczaniu tych chorób. Jedną z grup, które działają w sposób systemiczny, jest to grupa triazoli. Łatwo je rozróżnić, bo mają na końcówce ol. Do tej grupy między innymi należy substancja czynna tetrakonazol. Jeżeli chodzi o to pole z tą pszenicą, jest ona prowadzona w monokulturze. Stąd bardzo trzeba zwracać uwagę na choroby podstawy źdźbła. Choroby podsuszkowe właśnie najczęściej spotkamy na zbożach prowadzonych pszenica po pszenicy bądź po innym zbożu. W tym roku z racji tego, że były później siane zboża tutaj na Dolnym Śląsku, ten problem akurat na tej plantacji nie dotyczy. Z głosów rolników z Wielkopolski czy z Kujaw słyszymy, że jednak oni mają tam problem. Jednak jeżeli u kogoś z Państwa występuje choroby podstawy źdźbła, należałoby użyć jakiegoś preparatu, który zwalcza tą chorobę, na przykład tiofanatu metylu. W przypadku zwalczania chorób podstawy źdźbła, żeby były skuteczne, muszą być zrobione w terminowym okresie zabiegów fungicydowych T1, czyli w momencie, kiedy pszenica nasza czy inne zboże ozime jest jeszcze w końcówce fazy krzewienia się, początkiem strzelania w źdźbło. Drugą rzeczą, o której będziemy dzisiaj mówić, to faza rozwojowa.
Dlaczego akurat o niej? Przede wszystkim po to, żeby sprawdzić, ile jeszcze nam liści brakuje do liścia flagowego. Wtedy na pewno nam to ułatwi podjęcie decyzji o tym, czy robić, czy nie robić ten zabieg opóźniony fungicydowy w zbożach ozimych. Bierzemy nożyk, coś ostrego, przecinamy źdźbło wzdłuż. Okay. Ja sobie pozwolę odwinąć pierwsze te liście, które już się rozwinęły. Ściągnąć z źdźbła. Fazę rozwojową mamy BBCH 31, 32, już nam idzie drugie kolanko. I teraz od momentu tego kłoska naszego będziemy sprawdzać, ile jest jeszcze liści schowanych w źdźble. Na tej roślinie jeszcze się rozwiną 4 liście, przy czym ten czwarty liść to będzie nasz liść flagowy. Robić czy nie robić zabieg fungicydowy? Musicie Państwo sami zdecydować, aczkolwiek trzeba pamiętać przy tym, że wszystkie te choroby, które już są na plantacji, same nie znikną. Będą nam zmniejszały powierzchnię asymilacyjną, przez co roślina nie wykorzysta w pełni swojego potencjału plonotwórczego. Na tej plantacji ja bym zrobiła zabieg fungicydowy. Wybierając preparat na tak późne zabiegi fungicydowe, warto rozważyć preparat Yamato. Dlaczego? Ponieważ zawiera on dwie substancje czynne, tetrakonazol i tiofanat metylu. Obydwie substancje czynne działają systemicznie, czyli wyniszczająco na te choroby, które już tutaj mamy. Dodatkowo preparat ten działa w niskiej temperaturze. Teraz mamy piękną pogodę, ale nie jesteśmy w stanie przewidzieć, co jeszcze i czym nas jeszcze pogoda w tym roku zaskoczy. Dodatkowo preparat ten ma bardzo szeroką rejestrację w zbożach i można go stosować we wszystkich fazach rozwojowych zbóż. To jest od końca fazy krzewienia się, czyli początek fazy strzelania w źdźbło, poprzez fazę liścia flagowego, aż do końca fazy kłoszenia. Na pewno w którymś z tych faz Państwo ten preparat wykorzystacie. To wszystko na dziś. Bardzo dziękuję za uwagę, a Państwu życzę łatwości w podejmowaniu tak trudnych decyzji. Do zobaczenia.